Witam was na mojej wielkiej metamorfozie, a to jest reakcja fazy i bazy właśnie na nią! A robię ją, ponieważ bardzo chciałem mieć metamorfozę w programie, jednak jak dobrze pamiętacie, <laughs> nie dotrwałem do tego odcinka.
Wasza dwójka dzisiaj opuszcza program i z wami nie zobaczymy się już jutro.
Dlatego w tym filmie członkowie bazy zabierają mnie na pewne zmiany i niektóre z nich będą naprawdę mocne.
Czy ty masz kolcze?
Właśnie chciałem powiedzieć!
Wiecie co, kochani, zabieram właśnie Karola do kosmetyczki, ale zobaczycie, co tam się będzie działo.
Jak pani w ogóle ocenia, myśli pani, że jest mi potrzebna metamorfoza?
No, zawsze w każdym wieku jest dobrze robić sobie jakieś odmiany. Oczywiście, że tak.
Okej. No jestem ciekaw, co ty mi tu możesz zrobić. Jedynie to sobie możesz mi brwi poregulować, ale jak mocno mi to zrobisz, ja oddam. Nie znasz, jak to się mówi, nie znasz dnia ani godziny.
Ja mogę.
To jest pierwszy poziom metamorfoza, przed nami jeszcze kolejne trzy poziomy, dlatego oglądajcie ten film do końca. Ale ładnie pachnie, ale to jest przyjemne.
A myłeś kiedyś twarz? Tak z ciekawości.
<laughs> Ja czuję jakby, jakby buzią po asfalcie szurał. I przez kolejne trzydzieści minut moja twarz została zaopiekowana jak nigdy. Po wszystkim była jak tyłek niemowlaka. Jednak w końcu przyszła pora na te mniej przyjemne rzeczy. O, a,
Jeszcze tutaj. O.
mm. O, to bolało! Mm, płaczę. Ała! A, nie, nie, ja się ogolę sam. Starczy, ja się sam ogolę. Trzy, dwa, jeden. Uuu, oj, jak to wygląda w ogóle, ja pierdzielę. Jestem po skinkarze i po depilacji brwi. Mam nadzieję, że było warto. Mów, tutaj wszyscy dookoła mówią, że efekty są widoczne. Dobra, moi mili, po lekkim władnieniu przyszła pora na przypakowanie. Zobaczcie, gdzie zabrał mnie Alan. A gdzie wchodzimy do, do siłowni?
Nie wiem właśnie, gdzie jest ta siłownia?
Dobra, Kacik.
My generalnie, jak widzisz, <laughs> na siłowni nie uczęszczamy zbytnio.
No, no.
I chcemy zrobić zawody, kto jest lepszym mężczyzną tutaj. Ciśnij nas najmocniej jak możesz, no byś wycisk.
Dobra, dobra, dobra.
Smakuje jak kreatyna niesmakowa. <laughs> Chodźmy zobaczyć tą rywalizację. Let's go!
Karol nie wie, jak to działa, jak nic.
Tak byś jeździł na nartach trochę, no nie?
Karol, wyglądasz, jakbyś był chory.
A ty wyglądasz, jakbyś był debilem.
Karol, czy ty na nartach skaczesz, ty? Kamil Stoch, człowiek.
Ja ćwiczę tak zwane
Skijarstwo. No i po krótkiej rozgrzewce przeszliśmy do zawodów. Przypominam, gramy o miano prawdziwego mężczyzny, więc stawka jest wysoka. Chcę zaznaczyć tylko tyle, że czterdzieści kilo ostatni raz to był mój maks sześć lat temu, jak wyciskałem.
Serio?
I przez sześć lat nic nie ruszałem.
To go zgniecie, człowieku, jak nic.
Ej, teraz będzie lipa, jak ja to podniosę. Nie, dobra.
O nie, poszło łatwo do góry.
Czuję, że jeszcze jak z dwadzieścia będę w stanie więcej podnieść.
Też tak myślę. Dotknij to. I panowie, liczymy powtórzenie jak dotknięcie klatki, no nie?
Dobra.
sześćdziesiąt kilo. To tyle, co chłopaki ważą, ale nie, nie śmieję się, nie?
O, tu już zaczyna się.
<laughs>
Nogi mocno wbij w ziemię.
I pamiętaj, żeby tu do góry, na łopatkach leć i je wklęśnij tak.
Dobra, trzy, cztery.
Dawaj.
O, podniosłem, ale już tutaj czułem, że kurde ciężko.
Dobra, odłóż, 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 odłóż. Ale ej, siedemdziesiąt jest w zasięgu. Dobra, git.
Ej, ale tu już poczułem wagę.
siedem.
Dobra, let's go siedemdziesiąt.
Karol, przysięgam, że trzymam kciuki za siebie, pierwszy raz.
Jak mi się uda, to jestem królem, nie? O kurde, nie, nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Ej, kurde, no nie. Nie, się, się, nie ma szans, już tu czułem tu, że jak ledwo schodzi, że już bym nie poniósł.
Nie ma szans?
Ale bicepsy są, dobre są, co?
Nie no, są.
Teraz ja podnoszę o to, by wygrać z Karolem w pierwszej konkurencji, proszę państwa.
Jeśli wygrasz, to szacunek dla ciebie, ale i tak jesteś frajerem.
No tak.
Ma to, ma to, ma to.
Eee.
Nie, gładko.
Ej, to poszło lepiej niż sześćdziesiąt, człowieku!
Nie, szacun, gładko poszło, gładziutko.
Mamy to, lecimy dalej.
E, numer dwa, podciąganie. Liczymy tylko podciągnięcia pełne, czyli pełen zwis, tak?
Tu nie będzie czego liczyć.
Panowie?
<laughs> Ja mam tricepsy tak słabe, że od razu skurcze mnie łapią, jak się pociągam.
Ja...
Ale przy podciąganiu triceps nie pracuje. <laughs>
Nie gadaj.
Patrz. Jedno, dawaj. Opuść, drugie.
No.
No. Pięć jest. Dawaj, Karol.
Ej! Dawaj za mamę!
O, nie ma szans, już nie da, już
No, za mamę spadł od
Dobra.
nie miałem
razu.
Pięć powtórzeń, brawo.
siły z czego. No.
Karol, jak ci walę za chwilę.
Ale tak nosi spodnie.
Karol! Karol, straciłem przez ciebie siłę!
I raz.
Do końca.
I dwa.
Broda nad brodę. Dobrze.
Pięć.
Pięć.
U, to już są problemy.
Dawaj, dawaj. Jeszcze jedno i przebijasz Karola.
Szósta będzie. A, aj, ma mnie, ma mnie.
Dawaj.
Ej, ale bez kitu było ciężko.
Ale
Wiesz, co jest najgorsze?
Dokładnie.
Że przegrałem już drugą konkurencję.
Dobra, proszę państwa, to zaczynamy martwy ciąg.
Dobra, mamy sto kilo teraz na ciężarze i to już wygląda groźnie.
To już wygląda groźnie.
stopy w ziemię, mocno.
O kur... dobra, to już widzę, będzie problem, to już będzie problem.
O!
Stopy w ziemię, stopy w ziemię, mocno.
Na spokojnie musisz.
O!
Dźwignął.
A! Mam to stuwa, stuwa, sto kilo, let's go!
Jestem dumny, jestem dumny.
Brawo.
Dzięki wielkie. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy. O, żeś mnie walnął.
Dawaj.
Stopy w ziemię, mocno, dawaj, hop.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Nie podniosę.
Let's go!
Nie podniosę, przysięgam.
Czyli oficjalnie dwa jeden, wracam do gry.
Karol, gratuluję.
No i bardzo dobrze. Nie, ka- ty zaraz dostaniesz w
Dobra, leć.
I na wdechu. Dawaj, mocno.
O, tak jest, dziewięćdziesiąt kilo, let's go!
Oj, boję się, widzowie, możliwe, że będzie remis, może. I będzie na ostatniej konkurencji, trzeba się popisać.
Mam nadzieję.
O!
Ej, wypadek przy pracy, wypadek.
Ej, czyli, ej, czyli wygrałem oficjalnie tą konkurencję.
Ty poczuł, jakby się plecy łamią.
Ej, a ja widziałem już wypadek, jak to <laughs> przeszło, nie? Mówię, Jezu.
Ja złapałem Alana w ostatniej chwili, jak się krążki już zsuwały, więc sztanga zjechała, Alan został.
Dobra, chodźmy do ostatniej konkurencji, która rozstrzygnie, kto jest prawdziwym mężczyzną. Ja, czy może Alan?
Ogólnie ja wam powiem tak, co do ostatniej konkurencji. No ja w bicepsie jestem pewny. Ja dużo robiłem bicepsa w Lublinie. Karol, nie wiem jak ty.
Ja w Lublinie nie robiłem bicepsa. <laughs> Nikt nie wierzy, że podniosę te trzydzieści kilo. Zrobię to dla was. Jak podniosę, zostawiacie subskrypcję na tym kanale.
Brawo, Karol.
O!
Pro, e, proszę o subskrypcję. Dobijam trzysta tysięcy. Na trzysta tysięcy randki z Alana mamą. <laughs>
A na, a na trzysta jeden tysięcy randki z Karola mamą.
Dlatego subskrybujcie. Alan mówi tak, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć kilo teraz. Ja mówię, nie, czterdzieści. Zbudowałem napięcie najgorzej, jak ja tego nie podniosę. <laughs> O kurde! O!
Jak sobie podrzucić próbował cham śmierdzący, ty.
Uwaga, teraz ważą się losy mojej męskości.
Nie!
Nie!
Zrobił to!
Nie!
Zrobił to!
Jest i jeszcze do tego się nie zabiłem. Ali Buka! Baba Tunde wygrywa wojnę męskości.
Dzięki wielkie za tą atrakcję, fajnie było się trochę spompować. Czuję, czuję, że te mięśnie, że trochę mi przyrosły, więc może na, na dniach będzie to bardziej widoczne.
Ja.
Ty wracasz, a ja lecę na kolejną atrakcję, tym razem z Asią. Zobaczmy, co to będzie.
Kurde, Karol, teraz pora na moją część metamorfozy i jest to coś, co zmieni twój wygląd najbardziej.
Ja wiem, co to jest, ja wiem, co to jest, najbardziej się na to jaram.
Co?
Włosy, włosy.
Włosy.
Czekać.
I ja to od siebie powiem, że to będzie naprawdę duża zmiana.
Oj, będzie duża, <laughs> będzie duża.
Lecimy.
W swoim życiu miałem już rozjaśniane włosy parę razy, tylko że zawsze robiłem to sam albo z kolegą. I zawsze wychodziło to <laughs> bardzo średnio. Ja bardzo lubiłem eksperymentować z włosami, więc dawno nie miałem żadnej zmiany, dlatego tak się jaram na to, bo zmieniasz włosy i inaczej na siebie patrzysz. To jest zupełnie inna osoba.
No, domyślasz się, jaki będzie kolor?
No domyślam się. <laughs> Domyślam się. Zapamiętajcie mnie takiego, bo długo już mnie takiego nie zobaczycie. W tym kolorze, nie chcę mówić, ale może nawet całe daily będę.
I tutaj już Karol ma nakładany rozjaśniacz i już nie ma odwrotu. Niedługo będzie miał swój kolor i ja myślę, że na pewno teraz ciężko będzie cię nie zauważyć.
Witam z tej strony przystojny Karol. Oj, telefon mi spadł. Proces nakładania rozjaśniacza został zakończony, teraz czekam. Później będzie zakładany kolor.
Szczerze, ja już się nie mogę doczekać, bo myślę, że z takim przejściem to będzie mega fajnie wyglądało.
Brałabyś takiego?
Nie.
Zostawcie subskrypcję na kanale, co? Robimy to wszystko dla was. W sensie akurat te włosy robię dla siebie, ale robię to, żebyście mnie lepiej na ulicy widzieli.
Słuchajcie, już widać pierwsze zmiany i wygląda to fajnie. Ale się jaram.
I kolor jest nakładany, moi mili. Mam już kolor na moich włosach. Ja go nie widzę i wiecie, co jest najlepsze? Że wy tak naprawdę moglibyście już go zauważyć, ale my wam tutaj damy blurka i tego też nie zobaczycie. To jest nawet specjalnie lustro przykryte, żebym nie widział to, co się dzieje na mojej głowie.
Już?
No.
Już. Fajnie, tak teraz jesteś faktycznie taki wyrazisty mocno, o kurde.
Pasuje mi, pasuje mi?
Bardzo ci podkreślę oczy, w sensie tak wybijają się mocno teraz, że przykuwają oczy mega uwagę. Ja zabieram Karola na jeszcze jedną aktywność, ponieważ no, potrzebuję jeszcze podrasowania. Będzie to mała zmiana, ale bardzo dużo dająca do wyglądu.
Czy to będzie coś w stylu kolczyka?
Nie wiem, zobaczysz. Zbliżamy się i powiem ci tak, możesz lekko popatrzeć przed siebie.
Stresuję się. Wiedziałem!
Dobra, kochani, słuchajcie, jesteśmy już w środku. Karol zaraz dowie się, co tak naprawdę robimy. Bo to, że kolczyk to jedno, ale pytanie. Gdzie?
Wybrałaś mi gdzie? Wybrałaś mi miejsce?
Tak.
O Jezu, nie wiem, stresuję się bardzo, bo kolczyk mi się kojarzy z jednym. Z bólem.
Myślę, że różnica będzie mała, ale bardzo rzucająca się w oczy. Jest to po prostu kolczyk w uchu.
W uchu? Dobra, e, w uchu git. Niby jest luz, bo no bo w sumie w uchu to jest chyba najmniej hardkorowy z kolczyków, ale i tak pomimo wszystko się stresuje.
Na pewno nie jest to jakiś ból, żebyś tutaj, wiesz, płakał.
Płakał? Oj, żebyś się nie zdziwił.
A jak ludzie...
<laughs> Dawaj, Marta, łapę.
Jeszcze sekundka.
Tylko nie zgnieć mi jej. Uwaga.
Już?
Jeszcze nie, no nie, nie, na razie.
Chciałam dokręcić.
Jezu, co mnie stresujesz? Nie stresuj mnie! Ja czemu zabrałeś tą rękę? Mi się dobrze tak trzymało.
Bo jeszcze się nie zaczęło.
Dobra, staraj się nie ruszać.
Tylko nie zgnieć mi, proszę, ręki.
Dobra, a to już... Czy to już się zaczyna?
Dobra, weź sobie delikatny wdech i wydech.
Mm, bolało, ale to był taki chwilowy ból, ale u, bolało. O, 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 o. Dobra, jest pan królem totalnym, bardzo szybko to poszło. Czułem, jakby mi ten gwóźdź przechodził przez, przez ucho, ale generalnie to była dosłownie sekunda, dwie i potem to zeszło. Dobra, to była przedostatnia aktywność i chodźmy teraz na ostatnią. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie Asia.
Co?
Słuchaj, wybierasz mi outfit, co nie?
Co? Tak.
Ale za proste by to było, jakby to miał być po prostu sam segment wybierania outfitu.
No oczywiście, no. Jak...
Dlatego Asia będzie miała dziesięć minut na to, aby wybrać outfit mną. Dokładnie. Będę miał zasłonięte oczy i Asia będzie mną kierować. Musimy kupić pierwszą rzecz, którą dotknę. Może być zabawnie. Przypominam, to jest metamorfoza i mam wyglądać dobrze.
Jest taki...
Nie! Nie, ja nienawidzę tego typu rzeczy!
Ej, to byłoby przerąbane, jakbym wybrał jakieś, nie wiem, coś dla...
Jakąś losową rzecz. O, na przykład, na przykład, na przykład takie spodnie, o.
Coś dla... Coś przede mną jest? Jak ustawię rękę, to złapię je?
Nie, na razie chodź, chodź, chodź.
Dobra, idziemy. Uwalony jest to jak błędnik szaleje.
Dobra.
Ja myślałem, że teraz przede mną jest ściana.
I teraz możesz wystawić ręce.
Tu?
Czekaj.
Gdzie? Tu?
Tu, no, tak.
Tu? To?
Tak.
To są spodnie.
Yy, tak, to są spodnie. Tutaj musisz być bardzo uważny, Karol.
Już pewnie co? Tu? A gdzie jest ścieżka?
Bardzo. Poczekaj.
Tu?
Yy, tak, na razie idź. Musisz wystawić rękę i proszę wceluj w tą rzecz.
Zrobić.
Błagam, błagam.
Tak, dobrze idzie?
Tak, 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 tak. Jest, jest, jest.
Dotknąłem to? To, co chciałaś, dotknąłem?
Tak.
Kurteczka jakaś?
Tak.
O, let's go, let's go, lubię kurteczki.
<laughs> Dobra. Karol, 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 Karol. <laughs> Odwróć się. Okej, dobra. Weźmiemy M-kę i skropuję mu. Czyli będzie jeszcze dodatkowo ode mnie taki custom, proszę. Teraz szybko lecimy jeszcze po dodatki, bo już mamy bardzo mało czasu.
To i co?
Myślę, że tutaj możesz wyciągnąć dłoń. O, dobra.
Uuu, ej, chain?
A, zobaczysz. No. Szybko lecimy, bo może są tu jakieś...
E, pierścionki? Co, co? Co? Ej, usłyszałem. <gasps> Czy, czy spodobało ci coś?
Tak, dobra, chodź, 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 chodź. Uwaga, musisz tu naprawdę dobrze scelować.
Dobra.
Teraz...
Co to jest?
No trudno, masz portfel.
Nie, nie noszę portfelu.
Trudno, ale tam masz jeszcze jedną szansę, wiesz? O!
Okulary? O, a fajne? Fajne, fajne są te okulary?
Mamy trzy minuty, wchodzimy do sklepu z butami. Karol, zasłaniaj oczy.
Powiem tak, buty są bardzo ważne, więc mam nadzieję, Asiu, że, że tutaj dokonasz dobrych wyborów, ale poprowadzisz mnie?
Ja już wiem jakie. A!
No właśnie.
Zapomniałam! Chodź.
Mam nadzieję, że tutaj nie będzie misklika żadnego, bo...
Tak dosyć na twarz, na wysokość twojej twarzy i w tamtą stronę.
No.
I teraz, no, tak.
Tak? Tu? Tu?
Ja!
Czy to są te buty, które mówiłem ci, że chciałbym je dostać?
Chyba tak.
To mogę zdjąć już chyba opakę, nie zobaczyć.
Tak, możesz, możesz zobaczyć. To są te?
Tak jest, let's go, to są te, to są...
Tak jest!
I ona Asia. Z tego jestem mega zadowolony. Stylówka?
I jeszcze, no, stylówka jest taka do dopracowania, więc jeszcze pójdziemy szybko po nożyczki i przytniemy i do fazy pojedziemy na reakcję. I tak.
I ja, i wy zobaczycie moje włosy po raz pierwszy. Jestem mega ciekaw. Już od zrobienia tych włosów minęło jakieś dwie godziny, więc kurde, ja cały czas czekam, tak samo jak wy. Więc let's go. Słuchajcie, jest jeszcze jedna lekka zmiana, która ostatnio zaszła na moim ciele, jednak nie została wam pokazana, ponieważ była ona na odcinku, który ostatecznie nie wyszedł. A mianowicie zrobiłem z Alanem wspólny tatuaż. Zobaczcie jaki.
Zapomnieliśmy, że jesteśmy bardzo głupi, a nie tylko głupi.
Tak, dlatego stwierdziliśmy, że tatuujemy swoje całe imiona. I to jakoś w tym miejscu będzie.
Tak jest. O, w tym miejscu.
Ja tu będę miał Alan, Karol.
Ja tutaj, gdzieś, żeby zapełnić.
Ej, a co wy na to, żebym ja bym wybrała wam czcionkę?
Ja jestem za, ale pamiętaj, że musi być widać, że to...
Ja też jestem za.
Tu pisze Karol, a tu Alan.
No dobrze.
Tak. Dobra, to wybieraj, my idziemy
O,
Dobra.
sobie z Alanem.
ja pierdzie.
Ej, to jest super.
Zobaczmy.
Kozak! Kozak! Co? Co ci się nie podoba?
To jest ostatni moment, kiedy mógłbym powiedzieć nie, nie chcę tego tatuażu, ale oczywiście tego nie zrobię. Alan będzie widniał na mojej ręce już do końca życia.
Mam Alan na nadgarstku, ja pierdzielę. Nie no, dobrze to wygląda.
Pasuje ci moje imię na ręce.
Mam nadzieję, że moje na twojej ręce też będzie dobrze wyglądać. Mamy tatuaże gotowe i prezentują się tak. Alan, co my dziś zrobiliśmy?
Ja pierdzielę, to jest za grube niż się to wydaje, szczerze ci powiem.
Jakby, ja myślę, że do nas nie dochodzi to, że to jest z nami na całe życie.
Mi się zdaje, że to nigdy nie dojdzie. No.
Też. Moi mili, przyszła pora na moment kulminacyjny tego filmu, czyli reakcję bazy i fazy na moją metamorfozę. I też moją reakcję na to, jak wyglądają moje włosy. Chodźmy do nich, nie przedłużajmy, bo ja już się sam nie mogę doczekać. Słuchajcie, generalnie w programie większość z was miała metamorfozę. Ja do tego nie, odcinka nie wytrwałem.
Jak większość z was?
No nie większość, no nie, dobra, mniejszość, nie przeszkadzaj mi. Ja do tego odcinka nie wytrwałem, wywalili mnie wcześniej, więc stwierdziłem, że teraz zrobię metamorfozę taką ogólną. I uwaga!
Mam pytanie.
Słucham.
Czy masz jajo na sobie?
Nie!
Aż same!
Słuchajcie, ja na swoje włosy reaguję w tym samym momencie jak wy. Trzy, dwa, jeden.
Ej,
Ej, jakie masz buciki! No, stary! Wiecie, co jest najlepsze? Że ja jeszcze nie wiem, na co oni reagują. W sensie ja tych włosów nie widziałem.
Czy pamiętasz swojego sobowtóra z twoje pięć minut? Ej,
Czajnik?
O kurde, co? Rzeczywiście!
Ja pierdzie!
Po waszej reakcji wnioskuję, że ta osoba jest praktycznie jeden do jeden podobna do mnie.
Przystojniejszy.
Czy ja, czy on? Dobra, ty mogę. Dobra, dobra, mogę ja zobaczyć?
Dajmy mu, dajmy mu zobaczyć.
Uwaga! Dwa, jeden! Wow! Ale jakie są dowalone to jest! Ej, zarąbiste!
Czy ty masz kolcze?
Właśnie chciałem powiedzieć, jakie przystojne!
Ty coś z buzi jakiś taki inny jesteś, no ale
No przez włosy! No
Ale słodki! Ej, powiem...
Ślicznie wyglądasz. Wyglądasz jak rasowy youtuber.
Ale słodki! Ej, powiem...
Ślicznie wyglądasz.
Powiem wam, że fest mi się podoba, ja pierdzielę!
Ej, mega sztos wyglądasz serio.
Dzięki wielkie.
Kompletnie jakoś tak, weź tak podwiń trochę włosy. Nie, kompletnie inaczej wyglądasz dla mnie.
Taki
Ej, naprawdę wyglądasz ładnie.
Nie, ogólnie Moim zdaniem przez te brwi wyglądasz człowieku jakbyś, jakbyś rock'n'roll.
Co ty kurde zawi... ale zawijał się tylko ze wstydu.
Bo jestem zawstydzony. A pokaż teraz, do kogo jestem podobny.
Realnie, stary, e, kurde, jesteś jego, jest, jesteś jego bratem.
Ej, czajnik miał niebieskie włosy?
Miał, no.
Ja pierdzielę, no dobra, no to oficjalnie jestem czajnikiem. Pozdro!
Czajnik jest Karolem.
Let's go! A powiedz mi, kto ci płaci?
Na niego dobrze pięknie.
A my widzimy się jutro o piętnastej trzydzieści, elo!
Witamy w moim segmencie tego odcinka. Jest nim zareagowanie na wygląd Karola.
Tak dla wyjaśnienia, Micha nie było, bo był na współpracy. Dla...
Możesz sobie, Karol, wybrać, czy mam zareagować.
Ja chcę smutną emotkę.
Dobra, w takim razie proszę bardzo.
Spoko. To jest właśnie ten look, którego Karol szukał. Jest to youtuberski look, jest jeszcze bardziej karolowy i to jest plus.